Kłania się Boguś Ciok, Grupa Patriotyczna B N T M. Michał stoi za kamerą. Stoi kolega Eugeniusz z Bytomia z nami. Miało być jeszcze kilka osób, ale jak zwykle wszyscy się deklarują, jeżeli przychodzi do pracy, no to z tym już jest, z realizacją założeń już jest e, troszeczkę gorzej. Robimy sobie ankietę uliczną, kogo byśmy chcieli wysłać do Brukseli. I my nie traktujemy tego w ten sposób, że oto wysyłamy ich do Brukseli po to, żeby oni nam tu nie wrócili, ale jeżeli ktoś chce postawić krzyżyk przy którymś z tych ugrupowań, po to, żeby go wysłać do Brukseli i żeby taki człowiek już więcej nie wrócił, bo będzie czynił szkody w kraju, to ja jestem też jak najbardziej za, bo takie poczucie spraw krajowych też można mieć. Są tacy ludzie, których powinniśmy wysłać na saksy, na eksport i niech oni nie wracają, niech oni sobie tam siedzą, kasują to euro za tą swoją ciężką ponoć pracę i niech nie mieszają się do polityki krajowej, bo polityka Unii Europejskiej powinna być polityką taką czapką ochronną, takim parasolem, jak ostatnio jest modny na memach, która nas wszystkich chroni, chroni nas tych mniejszych, te podmioty, czyli te państwa narodowe. Jakoś tak się dziwnie nie dzieje, bo przeważnie ten parasol jest zamknięty i to wszystko spada nam na głowę, to co produkuje właśnie Unia. A ta Unia miała być tym właśnie parasolem, który miał nas chronić przed tym, żeby nam na głowę żadne, no tam powiem, rzeczy nieczyste nie padały. Dlatego tutaj mamy, no jak na razie to przoduje jednak PiS.
Jebać PiS!
No właśnie, <laughs> przoduje PiS. Zaraz za PiSem jest Koalicja Europejska, czyli, czyli panowie spod znaku Platformy Obywatelskiej and Consortes, a dopiero później jakieś tam inne. O dziwo, dosyć dużo, dosyć dużo krzyżyczków ma koalicja, yy, Konfederacja, czyli pan Korwin-Mikke i to całe, całe inne towarzystwo. Ale zobaczymy, dzień dobry, bo to się wszystko rozstrzygnie, czy tak, czy tak dwudziestego szóstego maja. Mm. Jeżeli jakieś ugrupowanie spośród tych mówi, że idzie tam walczyć o Polskę, no to, no to bez uzbrojenia, panowie, bez czołgów, bez armat, bez karabinów z bagnetami. No i jak wy chcecie, kurczę, walczyć? Z kim wy chcecie tam walczyć? <laughs> Poza tym, no wy powiecie wojnę jakiemuś krajowi skonfederowanemu w Unii Europejskiej, no też tego nie zrobicie. Dlatego, jeżeli ktoś z was miałby dosyć tego systemu, który tutaj jest wypisany, to niech wybierze dwudziestego szóstego maja ten symbol. Niech idzie na piwo.
Ale jeżeli chciałby, a ma dosyć ich wszystkich, to polecamy to, co zawiera się w tym obrazku. Wystarczy wklikać sobie w internecie te literki, ta kropeczka i otworzy nam się strona. Strona, która symbolizuje listę obywatelską, a nie listę partyjną, w których to my jesteśmy tylko i wyłącznie do zatwierdzania czyjegoś wyboru. Prezes Kaczyński wybrał ludzi, którzy znajdą się na liście Prawa i Sprawiedliwości. Prezes Schetyna wybrał ludzi, którzy znajdą się na liście Koalicji Europejskiej. W Konfederacji, ja nie wiem, jak oni się będą wybierali, bo tam jest taka mieszanka, że to naprawdę no, no najstarsi górale chyba nie potrafią z tego wybrnąć. Podejrzewam, że losowania nie zrobią, bo to jest mój pomysł, a nie ich, a oni nie lubią z moich pomysłów korzystać. Kukiz piętnaście. Oto mamy do czynienia teraz, że Kukiz piętnaście w wyborach do Parlamentu Europejskiego walczy z Kukiz dziewiętnaście. Czyli panowie renegaci, którzy uciekli z klubu Kukiz piętnaście, założyli yy, koło w Sejmie i nazwali się jakoś dziwnie, ale to jest po prostu nic innego jak Kukiz dziewiętnaście. Czyli mamy dylemat teraz, bo mogliśmy głosować na Kukiz, ale będziemy głosować na Kukiz i Kukiz bis. Następni to jest Polska Fair Play. Polska Fair Play nie jest partią, ale zamierza taką partią być. Oni idą pod hasłem policzmy się, a dopiero później pójdziemy na jesieni do naszego parlamentu. Tylko że to liczenie u nich jest stricte bankowe, bo mówią tak, nie ma darmowych obiadków, zaistnienie w polityce kosztuje, czyli zróbcie ściepę, zrzućcie się, bo potrzebujemy milion, żeby zrobić kampanię wyborczą. Ja mam tutaj właśnie do, pa, do panów, do towarzystwa skupionego wokół, wokół Polska Fair Play. Jedynym sposobem, jeżeli posiadam dobry pomysł na uzyskanie pieniędzy, to jest od zarania świata bank. I jeżeli macie panowie dobry pomysł, powinniście pójść do banku, wziąć kredyt i za ten kredyt realizować ten swój pomysł. Jeżeli pomysł jest świetny, tak jak go opisujecie w swoich komentarzach, w swoich założeniach, w wypowiedziach lidera, jeżeli on jest taki świetny, no to co za problem, że ten pomysł znajdzie zainteresowanie u ludzi i was wybiorą. Ale nie. Zdaje się, że tutaj towarzystwo spod znaku Konfederacji, Polski Fair Play i nawet Wiosny pana Biedronia, że ci liderzy do końca nie wierzą w to, że im się uda wejść do Parlamentu Europejskiego. Bo jakby wierzyli, to by robili to za swoje pieniądze, a nie za pieniądze w iście socjalistyczny sposób wyciągane z kieszeni nas wszystkich, czyli składkowiczów. Bo ja się jeszcze nie spotkałem z takim Rozwiązaniem tej sprawy, że przecież można by po wyborach pójść i podać do sądu polityka, który roztaczając wokół nas obietnice wszelakiego dobra, spowodował to, żeśmy źle dysponowali własnymi środkami, a na to jest paragraf. Na to jest paragraf. Jeżeli ktoś świadomie wprowadza kogoś w błąd, żeby dysponował źle swoimi środkami, to powinien za to ponieść odpowiedzialność karną. Czegoś takiego w ogóle nie ma. Następni to jest ruch jedenastego listopada, no niestety Mariana nie ma. Lewica Razem, jedyni ideowcy w naszym kraju, czyli komuchy czystej krwi. Ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi. To jest jedyny ruch, który ma w założeniu iść i ten organ szatański, jak oni nazywają Unię Europejską, chrystianizować ponownie. I ja to rozumiem, bo oni jak na razie nie ogłosili zbiórki funduszy na kampanię wyborczą, tylko starają się to robić za własne pieniądze. Jeżeli do końca pójdą i za własne pieniądze zrobią sobie kampanię i ktoś z tego ruchu dostałby się do Parlamentu Europejskiego, to tam jak najbardziej potrzebna jest powtórna chrystianizacja, czyli przywołanie tego towarzystwa do porządku. I na koniec piwo. Jeżeli mamy już wszystkiego dosyć, to wybierzmy się dwudziestego szóstego maja na piwo, a nie po to, żeby komuś zapewnić dosyć duże wpływy środków w walucie, której my sami nie chcemy, ale chcemy ją dawać tym politykom, którzy wylądują w Brukseli. Czyli oni mówią tak: broń, Panie Boże, wprowadzania euro na teren naszego kraju, ale sami będą z chęcią to euro, tak jak i ja. Ja przyjmę, ja nie jestem przeciwko euro, przyjmę każdą ilość euro. Dokładnie tak samo, jak ci politycy, którzy mają nadzieję znaleźć się w fotelu w Brukseli. Oni też przyjmą każdą ilość euro, ale nam mówią, że dla nas to jest zabójstwo. Dla Polski przyjęcie euro to jest zabójstwo. No jasne, no bo jak oni przyjmą, to dla nas już po prostu brak. I pójdziecie na piwo zamiast na wybory. I to rozumiem.
To jest mój Na piwko?
Wszyscy? Nie chcecie na Korwina na przykład zagłosować albo na coś?
Ja się w politykę nie bawię.
Nie. Za stare mam poglądy na te czasy.
No, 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 no. Na kogo? Na PiS? Proszę bardzo.
Tak, jestem studentką, więc
Coś się później będzie działo, to będę was
O, dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję.
tak pomogłam czymś, zmieniłam ten kraj.
Ja tak, tak, oczywiście. Tak, tak.
Małe kroczek, małe kroczek.
Nie mówi się ten kraj. Nie wolno traktować ojczyzny przedmiotowo. Mówi się mój kraj. Dziękuję.
Ciężko mi jest powiedzieć, bo żadnych... A nie! Zawsze można na piwo! Oczywiście. <laughs> No, dziękuję bardzo. Jedzie i nie wraca. Można też w ten sposób wybrać. No, albo na piwo. No i to, I to jest najbardziej świadomy wybór.
To jest dobry wybór. W końcu coś normalnego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Krzyżyk ulubieńcowi i sprawa załatwiona.
No, dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Powiedzcie mi, na wiosnę, dobra, dziękuję wam.
Bardzo dobry wybór.
Ale je, jeszcze ten młody.
Łukasz Kohut, europoseł. Ja dziękuję, ja się w politykę nie mieszam. Ale polityka się miesza cały czas w twoje życie.
No to... Tak.
Czy ty dokonasz wyboru, czy nie dokonasz, oni wybiorą za ciebie. Jeżeli ty nie dokonasz wyboru, to oni na pewno za ciebie wybiorą.
Tak.
Bez wiedzy to nie mogę tak podejmować. To na piwo.
To na piwko.
To idę na piwo i koniec. No i dziękuję.
Dziękujemy ci bardzo.
I to jest świadomy wybór.
I życzymy miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Można tak, można. Wybór jest, albo wysyłam go, żeby nie wrócił, albo wysyłam, żeby mnie reprezentował.
Wyboru nie ma żadnego, wie pan. Proszę.
Łukasz Kohut, europoseł.
Ale czyli co, co tutaj mamy?
Wszystko.
Koalicja.
Mamy też, możemy dokonać świadomego wyboru. Wybieram.
Europa, Europa.
Nie, wybieram.
Aha, aha. No wie pan co, mo- może i wybiorę, ale nie jestem. Nie, nie. Bardzo mnie przeraża, że jest tyle osób.
Jest. Aha, to na zasadzie...
Nie, mam swojego kandydata.
Który? Nie, no ale to już
Już jest w Europie, niech
To poprawi, ja to poprawię, bo ten, ten lepiej. O, już. Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo. O jakim zamaszystym! Dziękuję bardzo. I to był zdecydowany wybór. To jest jedyny zdecydowany wybór.
Je, jestem za.
Ja też jestem za.
Nawet przeciw.
A nawet.
Tylko nie.
Dziękuję bardzo. I ludzie, proszę bardzo, no dobra. I teraz tak, yy, nie jest...
Postawi krzyżyk, kogo pan będzie wybierał?
Nie jest, cześć. <laughs> Nie jest to takie, nie jest to, nie jest to tak, jak, nie jest ten diabeł taki straszny, jak go malują, czyli patrząc na frekwencję, jeżeli frekwencja ma, miałaby wynikać z tego, ile osób pytaliśmy i ile oddało głosów, to około pięćdziesiąt procent ludzi wybrałoby się na wybory. Ja takim optymistą nie jestem, bo wiem, że frekwencja będzie w granicach no, do trzydziestu procent. Jeżeli będzie trzydziestoprocentowa, to wtedy te wszystkie planktoniczne partie yy, załatwi ta kosiarka wyborcza, czyli tak I zostaną tylko trzy, czyli PiS, Koalicja Europejska i ewentualnie zostanie Wiosna Biedronia. Cała reszta wysypie się na frekwencji. Jeżeli mówię, powiadam, jeżeli frekwencja będzie około trzydziestoprocentowa, a myślę, że taka będzie, bo ta wojna dwóch podmiotów yy, doskwiera nam tak, że po prostu idziemy i głosujemy przeciw, a nie głosujemy za. I ja myślę, że te wybory w ogóle nie mają sensu, bo posyłamy tam jakichś ludzi, nie ma obowiązku w ogóle posiadania reprezentacji w Parlamencie Europejskim. Bo władze Unii Europejskiej, jak wszyscy dobrze wiemy, nie pochodzą akurat z Parlamentu Europejskiego, bo przecież pan Don- Donald Tusk... Zaraz, chwileczkę. Pan Donald Tusk nie został królem Europy dlatego, że był posłem do Parlamentu Europejskiego, tylko dlatego, że był premierem polskiego rządu. Taka jest niestety praktyka w tym wszystkim. Pani Bieńkowska też nie była, znaczy nie, ona to akurat była, ale mówię, niekoniecznie europoseł musi być we władzach Unii Europejskiej, bo ta władza wykonawcza to najważniejsza, tak, te komisje, te, te, to co nami wszystkimi steruje, nie musi być wyłaniane z Parlamentu Europejskiego. I tak jak mówię, no, jeżeli widzimy sens posiadania tam ludzi, którzy będą się spierać o to, jaka ma być krzywizna banana albo długość ogórka, no to w porządku, no to posyłajmy ich tam. Oczywiście my przecież im płacimy im to, tą wypłatę. Ale jeżeli nie widzimy w tym sensu, to wybierzmy opcję, idźmy na piwo, niech oni się sami wybiorą. Ja nie wiem, bo doszły do mnie takie wiadomości, że te wybory jak ym, będą miały niską frekwencję, to w ogóle będą nieważne, ale nie wiem, czy to jest prawda. Musiałem to gdzieś sprawdzić, żeby, żeby wiedzieć, o czym mówię. Jak na razie to, to chyba to podejrzewam, że nie jest prawda. Podejrzewam, że jak te parę osób, tych europosłów by poszło i zagłosowali na siebie, to, to oni będą europosłami, a my z rękami w y, takich naczyniach, które się kiedyś używało do pewnych czynności intymnych. No to, to tyle. Czy chcielibyście oddać głos? Czy państwo nie macie ochoty wybrać kogoś do Parlamentu Europejskiego? Tacy jesteście. Robimy podsumowanie. Kończy się, jest godzina szesnasta, ktoś mi zegarek ukradł. <laughs> Przebywam w takim towarzystwie, prawda? Nie, zegarki giną. Dochodzi, dochodzi szesnasta, kończy się nasza uliczna ankieta. Niestety, chodź tu, Michał, bardziej do tego, do tej tablicy. A ty stań tam gdzieś po ludzku.
Ja po prawej.
Jak widać, przoduje Koalicja Europejska.
Tak wypowiada się ulica. Konfederacja, o dziwo, ma trzecie, trzecie miejsce przed wiosną, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ale, ale jeszcze spora grupa ludzi, którzy wybiorą świadomie y, spacer na piwo zamiast na wybory. I to jest najbardziej chyba świadomy wybór, bo, bo piwo, wiadomo, nas nigdy nie opuści.
I piwo to nasze paliwo.
A, a polityk może nas oszukać. Piwo nas nie oszuka, nie? Dlatego no, my szanujemy wybory wszystkich ludzi. Ktoś chce mieć pana Łukasza Kohuta za europosła, w porządku, bardzo dobrze. Ktoś inny chce mieć jakiegoś innego pana, też jest bardzo dobrze, tylko powiadam, my nie mamy obowiązku wysyłać tam ludzi, bo po co? Jedni się odgrażają, że pojadą tam walczyć, nie wiem, oszczepami, maczugami. Inni się odgrażają, że jadą tam odzyskiwać coś. Co oni chcą odzyskać?
Albo rozwalić.
Albo rozwalić. No przecież to jest bez sensu, to jest jakaś bzdura, no. No i efekty.
Ale jest jeden.
Jest alternatywa jednak dla wszystkich tutaj oglądających.
Jest alternatywa.
Nie musicie chodzić na piwo zamiast na wybory. Jest alternatywa. Można skorzystać z tej stronki i w końcu ruszyć, powołać do życia listę społeczną Jedna Polska. Można to zrobić, tylko trzeba chcieć, bo my uważamy, że ci ludzie, którzy z tych komitetów pojadą do tej Unii Europejskiej, to oni coś dla nas, za nas załatwią. Nie ma takiej opcji. Oni załatwią to dla siebie. Nas mają w poważaniu tylko w tym momencie, kiedy potrzebni im jesteśmy do tego, żeby ich tam wysłać. Poza tym koniec. Co, Darek? Jakie, jakie obserwacje?
No taka smutna jest, taka jest smutna prawda z naszego doświadczenia, nie?
No i tylko tyle masz? A jakie obserwacje? Ludzie jak podchodzili?
Ludzie?
Ludzie.
No ciężko, ciężko. Trzeba było ludzi...
Niedo, niedobrze, nie? Niedobrze to wygląda. No, <laughs> tragedia. No.
Małe zainteresowanie.
Słucham?
Bo tą z góry naklejkę na sam dół dać. Może dlatego tak.
Ale nie, tu okazuje się, że PiS przegrywa z Platformą Obywatelską.
A, jeszcze gorzej. To obie dać.
No właśnie, to jest... No, no ale no niestety nie możemy fałszować ludzkich preferencji, ale dziękujemy za opinię. No, tak jak, tak jak widzimy, no, no trudno, trudno.
Małe zainteresowanie. No gdyby nie zaczerpniać.
Nie, zainteresowanie jest duże, naprawdę. Tak? Było dosyć duże zainteresowanie, bo zapraszamy pana. Yy, weź tam flamaster jeszcze gdzieś. O tu, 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 tu. Proszę gdzieś postawić krzyżyczek.
Obojętnie, i tak będziemy liczyć wszystko.
O, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
No.
Do widzenia.
I w ten sposób nawet za bardzo nie nagabywaliśmy ludzi do tego, żeby podchodzili i kreślili te znaczki.
Zapraszamy.
Ludzie chcieli, zapraszamy. Nie, zapraszamy i tutaj proszę, proszę postawić gdzieś sobie krzyżyczek jakiś.
Ankieta uliczna.
I bardzo dobrze.
Najważniejsze, że macie swojego kandydata, swój wybór.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję. A pani? Pani też ma głos. No. Także zobaczymy, co się stanie dwudziestego szóstego maja. Mam nadzieję, że, że nie będzie aż tak źle.
<laughs> Ale jest aż tak źle, Boguś.
No, no dzieje się tak, że są dwie partie i koniec, nie?
No popatrz, co się dzieje. Duopol, PiS, popis, popis.
Duopol, duopol, ale, ale tak. Dla wyborcy, dla wyborcy roszczeniowego duopol partyjny jest zbawieniem. Bo tak jak mówię, jak PiS nie miał już paliwa wyborczego, to to paliwo dostarczyła Platforma, wymyślając, że oto my damy pięćset plus na pierwsze dziecko. PiS szybko przejął to i powiedział, no to my damy na pierwsze dziecko i koniec. Dlatego mówię, dla wyborcy roszczeniowego, który nastawiony jest tylko na windykację od państwa czegoś tam, to jest ten układ duopolu partyjnego jest najlepszy, jaki tylko może być. Ale to jest podcinanie gałęzi, na której siedzimy. Bo będzie, będziemy bez przerwy chcieć, chcieć, chcieć. Jeżeli będziemy chcieć tutaj zamiast jednej fontanny cztery fontanny, to pan prezydent miasta Katowice zafunduje nam te cztery fontanny. Ale on nie wyjmie z kieszeni swoich pieniążków na te fontanny, tylko wyjmie nam z kieszeni. I my się będziemy cieszyć, że mamy cztery fontanny. Potem ktoś z dzielnicy, na przykład z Bogucic albo z Ligoty powie, ja też chcę mieć fontannę. I pan prezydent, i pan prezydent dokładnie powie, dobrze, Zenek, chcesz mieć fontannę?
Albo basen.
Dobra, wyjmiemy wszystkim i zbudujemy ci fontannę. I tak będzie bez końca. Tak się dzieje na samym dole, tak się dzieje w schemacie państwa, w schemacie samorządu, w schemacie gminy, tak się dzieje dokładnie wszędzie. Nie ma, ten chodnik nie powstał, że z tego, że ktoś wyjął z kieszeni kilka tysięcy złotych zapłacił za materiał i firmie to wykonującej, tylko myśmy zapłacili za ten chodnik, no. No on się nie wziął, nie spadł z kosmosu, no wziął się z naszej kieszeni. Dlatego tak to wszystko działa, no niestety.
Masz coś do dodania?
Nie, wszystko się mniej więcej zgadza, nie? Ankieta z, z sytuacją.
No, ankieta z sytuacją polityczną w kraju. Tylko że mówię, wojna polska, wojna polsko-polska przenosi się na, na Europę, nie? No, no, to jest bez sensu, no. Jeżeli ktoś myślał, że się skończy to, że, że jedna opcja nie będzie nadawała na drugą opcję w Unii Europejskiej, no to, to, to tu pokazuje, że jednak nadal.
A może my tego potrzebujemy, takiej rywalizacji, walki?
No.
Przecież, tak jak wspomniałeś, Jarosław Kaczyński zrealizował ten postulat pięćset plus na pierwsze dziecko, a i tak, a i tak, a i tak.
Platformy Obywatelskiej. No i nie emeryturę, i emeryturę, trzynastą emeryturę, to też jest pomysł, też jest pomysł Platformy.
I trzynastkę, tak.
Po prostu. Yy, yy, kwestia, kwestia,
Ale wyborca, wyborca i tak będzie wybierał teraz ci z koalicji, i tak wybiorą koalicję, bo oni...
znaczy kwestia, kwestia tego wyboru jest, jest teraz taka, bo mamy rok wyborczy, wiadomo, na jesieni będą wybory do Parlamentu Polskiego. I w tym momencie PiS będzie obiecywał gruszki na wierzbie. Wszystko. On wszystko da. PiS da wszystko. I teraz sobie wyobraźmy, że PiS utraci władzę. Przyjdzie Platforma.
Będzie odbierała?
Nie, nie będzie odbierała, tylko nie będzie miała możliwości zrealizować obietnic PiSu. I pisowcy powiedzą, no widzicie, jakbyście nas wybrali, to byście to mieli wszystko, ale żeście wybrali tych z Platformy, to nie macie tego.
Tak.
Dokładnie taka sama sytuacja by była, gdyby przy władzy była teraz Platforma. Też by obiecywała wszystko, a następny, który przychodzi, robi bilans. <laughs> No zaraz, no. Miałem kupić kaszę i ogórki, a mam tylko, kurde, na lizaka.
Tak.
Dlatego, no, tu się, tu się nie da tego, tego, no, w żaden sposób.
Ale widzisz, niektórzy, którzy chcą przekreślić i odsunąć od tego koryta tak zwanego ten duopol popis, im się wmawia, że jedyną alternatywą jest Konfederacja lub Kukiz piętnaście, teraz Polska Fair Play. Tylko, czyli właśnie są rozbici na trzy frakcje, tylko ta frakcja Konfederacja. Myśmy już latali raz, wysłaliśmy do Europarlamentu pana Janusza Korwin-Mikkego, który miał rozwalić Europarlament.
A rozwalił, rozwalił partię, która go tam wysłała.
I jak się to skończyło?
Pan Janusz w ogóle to jest, to jest, to jest, to jest człowiek,
Czyli oddanie głosu na pana Janusza jest głosem, tak, i zmarnowanym, i oddanym na...
jest głosem oddanym na PiS. Yy, bo nie, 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 nie. Przez, yy, przez kilkadziesiąt lat było tak, że wszystkie głosy oddawane na ugrupowania, na kolejne ugrupowania pana Janusza Korwin-Mikkego były oddawane na partie mainstreamowe. Obojętnie. Ostatnio mamy do czynienia z popisem. Czyli trafiały albo do P O, albo do PiSu. I wolnościowcy...
Tak, ale może niektórzy tego nie rozumieją, bo co masz na myśli?
Yy, spokojnie, spokojnie. Ten głos, ten głos się nie traci. Głos oddany na pana Janusza się nie traci. On idzie na konto PiSu. Jedyny, jedyny raz, kiedy stało się inaczej, to jest dwa tysiące czternasty rok, wybory do Parlamentu Europejskiego. Myśmy wtedy oddali głosy na pana Janusza I te głosy trafiły na pana Janusza. I zobaczcie, co się stało. Zamiast euforii i wybuchu, pan Janusz postanowił rozpieprzyć partię, z której dostał te głosy. Czyli jest jeszcze gorzej. To już lepiej głosując na Korwina wysłać ten głos na PiS, niż po to, żeby głosować na Korwina, żeby głosy dostał Korwin i rozwalał wszystko w drobny mak.
Hmm. Czyli po prostu.
No bo no, to nie ma, tutaj nie ma dobrego wyjścia. Bo głosując na Korwina, kiedy on nie wchodzi do parlamentu, głosujemy na POPiS. Ale jeżeli zagłosowaliśmy na Korwina i on wszedł do Parlamentu Europejskiego, to zagłosowaliśmy na rozbicie środowiska, które tutaj objawia się teraz w kilku podmiotach. Raz, dwa, trzy, no i kawałek wiosny. Nawet w czterech.
Ale jak wspomnisz teraz nową inicjatywę, bo w Warszawie ostatnio huczy, no i widać dym, czuć spaleniznę opon. Po...
A, jest, jest inicjatywa właśnie, jest inicjatywa yy, pana Kołodziejczaka, Michała, notabene. Bardzo sympatyczny człowiek, miałem okazję z nim, miałem okazję z nim rozmawiać i o dziwo, ja wiem, że on nie czyta moich postów, bo dlaczego miałby czytać akurat moje posty, ale doradziłem, że yy, wypadałoby przeprosić Warszawiaków, mieszkańców Warszawy za, za te utrudnienia, jakie spowodowali tym paleniem tych e, e, konwencjonalnych opon, bo ekologicznych akurat nie było, nie?
Bardzo sympatyczne.
Żeby przeprosił. I co się okazało? On przeprosił. Zapraszamy, śmiało, zapraszamy, postawcie swój krzyżyk. I co się okazało, że y, władze, czy tam nie wiem, czy to biuro decyzyjne Agrounii postanowili przeprosić warszawiaków, czyli zaczęli im darować te, te owoce, te warzywa, czyli tam jakieś jabłka, jakieś tam marchewki, nie wiem co im dawali, żeby ich przeprosić za utrudnienia spowodowane wcześniejszą akcją protestacyjną. I to jest bardzo dobry ruch, to jest świetny ruch, bo producent jest silnie skompilowany z konsumentem. Jeżeli nie ma połączenia producent i konsument, to do niczego dobrego nie dojdziemy.
Hmm.
I cała sprawa polega na tym, żeby producent produkował dobrze dla konsumenta, który chciałby dobrze za to zapłacić. Na tym polega cała sprawa. Natomiast y, przesłanie do pana, do pana, y, do pana Michała. Do pana Michała. Przesłanie jest y, tego rodzaju, że y, polityki nie robi się na ulicach. Pan Michał to do, dokładnie o tym wie. I trzeba wejść do Sejmu, żeby robić politykę, żeby zmieniać prawo. I ja myślę, że Agrounia będzie jedną z decydujących sił na, w jesiennych wyborach parlamentarnych.
Tak, tak.
Miejmy to na uwadze. Miejmy to na uwadze, tylko no, tak jak powiedziałem, my jesteśmy przeciwnikami systemu.
Partyjnego, jeżeli Agrounia poszłaby w systemie listy społecznej, jednorodnej listy społecznej, bo oni muszą reprezentować tylko siebie, ale musieliby zawrzeć sojusz z konsumentami. To wtedy ta siła ma szansę moderować politykę krajową. Bo jeżeli wejdzie do Sejmu w ilości między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia posłów, to to będzie siła, która będzie rządzić. Bo nie będą...
A tego życzę Michałowi, bo chłopak jest naprawdę
No i tego właśnie Michałowi życzymy, bo jest człowiekiem rozgarniętym i wie, wie o co w tym wszystkim chodzi.
pracowitym.
Także ja...
Tylko brakuje mi tego, tej agrounii tutaj na tablicy.
No niestety, no brakuje też jeden Polska, czyli jedna Polska, brakuje
Bardzo mi brakuje. Tak.
Przy następnej okazji, nie?
y, tej listy, brakuje tej listy. Po, powiedzmy, można było wyjść z założenia, zrobić to samo, co zrobił pan Gwiazdowski, czyli sposobem policzmy się. Mogliśmy się policzyć, sprawdzić w działaniach, jak to działa. Oczywiście rozdaliśmy dzisiaj setki wlepek, takich sobie tutaj, żeby ludzie mogli to sobie gdzieś tam przylepić i ewentualnie zapoznać się z tą stroną, z założeniami. Nie namawiamy nikogo na siłę do uczestnictwa, bo sam pomysł Jedna Polska jest pomysłem na ludzką inicjatywę, nie na inicjatywę wymuszoną, że my zbieramy nagle sympatyków, bo uważamy, że mamy najlepszy na świecie pomysł na robienie polityki, tylko niech się ludzie sami zgłaszają i mówią: chciałbym, nie boję się, jestem do tego zdolny, mam do tego preferencje. W ten sposób. Także kończymy ankietę uliczną. Wyniki zatrważające.
Wszystko się zgadza ze stanem sceny politycznej.
Nie no, mamy zryte, zryte, zryte mózgi przez system partyjny. Uważamy, że bez partii się nie da i tyle, nie? No, no, no. Znaczy my tak akurat nie uważamy, no. Ja uważam, że tak większość społeczeństwa kombinuje, że bez partii się nie da. Da się. Tylko trzeba chcieć, po prostu trzeba chcieć. No.